Witamy, witamy, witamy. Ekipa Free Energy Home wita Was wszystkich w kolejnym filmie. Dzisiaj, w dzisiejszym odcinku będzie o uzysku tygodniowym tego naszego wiatraczka. Widzicie, pogoda jest bezwietrzna. Zamarzł nam wiatromierz, więc nie tylko panu, panie Pawle, pozdrawiamy Bukowinę Tatrzańską, zamarza wiatromierz, nam również zamarzł. No i co? I powiem wam taką ciekawostkę teraz, że trochę się zawiodłem, bo ostatni dzień albo 2 dni ostatnie wiaterek nasz wiał z tamtej strony, gdzie mamy dom. Zobaczcie. I po prostu wiał taki delikatny wiaterek, myślałem, że coś z tego będzie, ale zasłania nam dach. Dlatego będziemy w to lato, które będzie, przenosić to na maszt tam, wyżej, żeby po prostu ten dom ominąć. No ale mniejsza z tym, mniejsza o to. Większość wieje z zachodu, także bajka. Pokażemy wam uzyski po tygodniu. Czyli zaczęliśmy od 2 stycznia, dzisiaj jest 9. No i zobaczcie. 6,3 kWh wyprodukował nasz wiatrek od 2 stycznia do 9 stycznia. Tak to wygląda. Dodam, że w sumie wiatru nie było przez cały tydzień, pierwsze półtora dnia coś tam wiało. Później zupełnie bez wiatru było. No i dwa ostatnie dni takie były, wiaterek w granicach może metra na sekundę wiał z północy. Może 2 metrów, tylko że tak jak wspomniałem, zasłaniał nam dach, także taki uzysk mamy po tygodniu. No i co tam jeszcze mam więcej powiedzieć? No i w dzisiejszym odcinku też chciałem wam wszystkim podziękować. Udało nam się nazbierać was 1000 już pod naszymi filmami, z czego się bardzo cieszymy. Dzięki wam będziemy mogli sobie rozwijać jeszcze bardziej nasz kanał. Będziemy mogli sobie więcej rzeczy potestować. Oby tak dalej.
No i ślicznie Wam dziękujemy, nasi drodzy widzowie. Będziemy się starać jak najwięcej Wam pokazywać takich rzeczy, takich naszych rozwiązań i tak dalej. Także wszystko będzie szło cały czas do przodu. Tam w oddali, zobaczcie, tamte wiatraki kręcą się, są trochę wyżej, ale też jakoś nadzwyczajnie szybko się nie kręcą. Nie wiadomo, czy produkują prąd teraz, czy nie. Musiałbym się zorientować, przy jakiej prędkości to zaczyna produkować. Kiedyś będzie taki film, że wejdziemy sobie do środka, do takiej elektrowni. Zobaczycie, przy jakich obrotach zaczyna działać, przy jakich nie. Postaram się Wam to załatwić. No i tak wygląda u nas zima. Minus 15 stopni teraz jest. Także do zobaczenia i do kolejnego filmu. W następnych filmach będą ciekawostki różne. Zapraszamy do oglądania, do subskrybowania. No i trzymajcie się i pozdrowienia. Cześć.